Planujesz udźwiękowić swój film? Szukasz uniwersalnego mikrofonu, który ci to umożliwi. Wybór jest duży. I co teraz? Czas na dźwięk, a konkretnie dźwięk w małych produkcjach, które przeważnie sam zrealizujesz lub też z asystą. Tak jak we wcześniejszych odcinkach narzuciłem tutaj limit budżetowy. Tym razem będzie to tysiąc dwieście złotych. W przypadku dźwięku temat jest wyjątkowo subiektywny, ponieważ każdy inaczej słyszy, a z wiekiem te różnice się pogłębiają. Sytuacja nie jest tak prosta jak w przypadku obrazu, co nie zmienia faktu, że oczekujemy jakości dźwięku, którą znamy z kina, radia i telewizji. Biorąc pod uwagę te cechy, przygotowałem kilka propozycji wraz z ich krótkim omówieniem. Każdy z tych sprzętów używałem na planie zdjęciowym. Część z nich używam też na co dzień, do dziś. Przed omówieniem propozycji muszę wspomnieć o przysłowiu buy cheap, buy twice. Dosłownie kup tanio, kup dwa razy. Szczególnie w tematyce mikrofonów. Tutaj nie możemy oszczędzać. To musi być pewny sprzęt, który jest ergonomiczny i nie zawiedzie nas w najbardziej ważnym dla nas momencie. Mikrofon Sennheiser M K E czterysta, koszt nówki około osiemset pięćdziesiąt złotych. Uniwersalny mikrofon, który posłuży nam do wszystkich realizacji. Nagramy nim dźwięki efektowe typu chodzenie, odgłos wiatru, przejazd samochodu, czy też głos, w szczególności nasz głos. Jest to mikrofon kierunkowy typu shotgun. Jest zaprojektowany do selektywnego zbierania dźwięku z określonego kierunku. Oczywiście uwzględniając to, jak daleko jest nasz obiekt. Z mojego doświadczenia wszystkie dźwięki na poziomie głosu są dobrze zgrywane z około metra. Bezproblemowo zgramy bez większych szumów dobrej jakości dźwięk. Lub też głośniejsze, takie jak przejazd auta, możemy nagrać bezproblemowo z dziesięciu do piętnastu metrów przy dobrym poziomie szumów. Mikrofon posiada wbudowany filtr przed wiatrem oraz wewnętrzne zawieszenie minimalizujące hałas podczas obsługi. Filtr dolnoprzepustowy i trójstopniowy przełącznik czułości wraz z gniazdem słuchawkowym, co jest dosyć ważne. Co fajne, to samemu włącza się i wyłącza podczas odpalenia sprzętu do zapisu obrazu. Zasilany jest jedną baterią A A. Super sprzęcior, uniwersalny, polecam. Mikrofon Rode Go dwa, koszt nówki około tysiąc dwieście złotych. Jest to zestaw dwóch mikrofonów pojemnościowych służących głównie do nagrywania mowy, ale oczywiście poradzą sobie też w innych sytuacjach, o ile odpowiednio blisko podejdziemy obiektu i manualnie ustawimy ich parametry. Dodatkowo, poza bezprzewodowym połączeniem z kamerą, mamy zapis wewnętrzny, który później możemy zgrać na komputer w nieskompresowanym formacie WAV dwudziestoczterobitowym do późniejszej postprodukcji lub edycji, kto jak woli. Lub też jeśli przerwało nam połączenie radiowe, co w tych mikrofonach zdarza się wyjątkowo rzadko, ale wiadomo, na bezprzewodzie takie rzeczy czasem się zdarzają. Mi zdarzyło się to raz, podczas gdy postać nagrywana była czterdzieści metrów ode mnie i przez kadr przejechały dwie ciężarówki, które zakłóciły sygnał urządzenia. Dlatego też taka funkcja i możliwość jest wyjątkowo przydatna. Mówimy tu o funkcji zapisu w internalu, czyli bezpośrednio na urządzeniu. Mikrofony te mają jeszcze możliwość wpięcia dodatkowych mikrofonów pod gniazdo mały jack. Mogą to być krawatowe lub na przykład jakiś mikrofon kierunkowy shotgun, co daje nam bardzo duże możliwości podczas nagrywania wywiadów i nie tylko. Opowiedziałem tylko o kilku funkcjach, jakie oferują. To dobry sprzęt, który jest dobrze wyceniony. Zachęcam i polecam. D J I Mic, koszt używanych około tysiąc dwieście złotych. Bardzo podobne i zbliżone do mikrofonów Rode Go dwa. Początkowo podchodziłem do nich sceptycznie, ale z czasem się przekonałem. Oferują jeszcze większe możliwości, posiadają w zestawie twarde etui, wyświetlacz do ich obsługi, łatwiej się również parują z urządzeniami mobilnymi. Trochę droższe niż mikrofony Rode, ale obecnie, jeśli budżet by mi na to pozwalał, dopłaciłbym do D J I Mic z racji na ergonomię pracy, jaką oferują w porównaniu do Go dwa. To moje wybory, a teraz ty samemu musisz podjąć decyzję, co chcesz. Najlepiej posiadać obydwa mikrofony, czyli na przykład połączenie mikrofonu kierunkowego Sennheiser czterysta do nagrywania dźwięków efektowych oraz mikrofon bezprzewodowy typu Rode Go dwa do nagrywania głosu. Ale to wykracza poza nasz budżet. Oczywiście można taniej. Na przykład Rode VideoMicro to jest koszt dwieście pięćdziesiąt złotych plus pojedynczy zestaw Rode Go z jednym mikrofonem to jest koszt dziewięćset złotych, czyli razem tysiąc sto pięćdziesiąt do tysiąc dwieście. Już takie połączenie da nam bardzo dużo możliwości i nie będzie nas w niczym ograniczało. Natomiast jeśli szukacie uniwersalnego mikrofonu do nagrywania podcastów, to polecam Rode N T U S B Mini plus statyw D S jeden. Mikrofon podepniecie pod software od Rode, który fenomenalnie obrobi wasz dźwięk, nawet w niewygłuszonym pomieszczeniu. Natomiast mikrofony, które ja używam, to większy koszt, dlatego o nich nie wspominam. A całego zestawu używam w mojej pracy podczas realizacji podcastów i szkoleń. Gorąco zachęcam do zagłębienia się w temacie i polecam kanał pana Curtisa Judda, znajdziecie go na YouTubie. Świetnie opowiada o produkcji dźwięku, o mikrofonach i ich możliwościach. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do zostawienia komentarza. Cześć!